Cześć kochani, witam Was serdecznie wraz z Asią, panną Joanną.
Cześć.
Dziś zapraszamy Was na wspólny tag, który się nazywa What is this? Ja mam przygotowane pięć rzeczy dla Asi. Asia ma
Ja też mam.
pięć rzeczy dla mnie. Także serdecznie Was zapraszamy do oglądania. Zobaczymy, co Asia przygotowała mi, co ja przygotowałam Asi i jak dalsze losy tego tagu <laughs> tak się potoczą.
I czy uda nam się zgadnąć? Możesz mi tam pomóc?
Dobra, już Ci pomogę. O, nic nie widać?
Nie, nie widać. Ja jeszcze zamknięte mam oczy.
Dobra, spoko.
Dla pewności.
O, w porządku? Tak. Trzyma się? Trzyma się, dobra.
Albo nie wiem, czy się trzyma. O, trzyma się.
Ja tutaj mam przygotowane rzeczy za, za poduszką. <laughs>
Ja mam w reklamówce ukryte.
Ja sobie powyciągam.
W siatce z Biedronki.
Więc tak. Pierwsza rzecz, dla, dla mnie znana.
Pierwsza rzecz.
Zobaczymy, Asiu, czy dla ciebie, proszę. Tak na dotyk. Co to może być, jak myślisz?
Jest dys, to, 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 to się dotyka jak dyskietka. Dyskietka! Szukałam właśnie tego! Skąd wy macie jeszcze dyskietki takie?
Asiu, w mojej pracy są takie skarby.
Aha! To trzy i pół cala, tu się gdzieś blokowało, żeby nie można było usuwać danych, coś tu się przesuwało.
Gimbaza tego nie pamięta.
Pamiętam to! Kurde, no!
A znalazłam to w szufladzie w pracy, Dominik powiedział tak, e, Asia tego nie zgadnie.
<laughs> A zgadłam, zgadłam.
Po paru sekundach.
Bo szukałam tego, czy się tak przesuwa, bo nie byłam pewna.
Dobra.
Myślę, może to być dyskietka, ale skąd kurde dyskietka?
Jak widziałaś dyskietkę, to wiedziałam, że zgadniesz, bo zaczniesz tym metalem przejeżdżać. Proszę bardzo. Kolejna rzecz. Co to może być?
Ojej. To jest trudne, jak jakiś naparstek.
To są skar... Część skarbów jest z mojej pracy. Na przykład ten pierwszy i ten drugi też.
Jezus Maria. To jakiś klucz. Tu się coś wsadza, tu się coś wsadza i tu się coś wsadza.
Co to ona znowu dała?
W życiu to albo jak naparstek, ale to chyba nie jest naparstek. Tu się coś tak wsadza klucz francuski i się przekręca. A tu... <laughs>
Coś mniejsze niż palec.
Tak, na pewno. Kurde, nie wiem co to jest. To jest jakaś nakrętka, nakładka, coś jakiegoś narzędziowego, nie? Ale nie wiem, poddaję się.
Operator.
Klucz nasadowy.
No klucz nasadowy, no miałam to na końcu języka.
Ale... Ale byłaś bardzo, bardzo blisko.
Że coś z kluczami, prawda? Bo czuję tutaj takie wyżłobienia. Ale kurde, że nasadowy to bym nie wiedziała.
Bardzo, bardzo blisko byłaś. To było...
Ale się za, ale zaliczam.
To akurat było z pomocą Dominika.
Tak? Kurde, to nie było łatwe.
Kolejna rzecz, wy już widzicie, Asiu, tylko ja muszę wyciągnąć z pudełka, bo mam w pudełku.
Dobra.
Mam coś dla ciebie.
Niespodzianka.
O, o.
Niespodziankę, tylko akurat to ściągnę, bo potem mogłaby się kapnąć. Proszę bardzo, co ja ci tutaj daję? Asia, Asiu, podpowiem ci, to nie jest wibrator.
A, ja wiem! Wiem, co to jest. Znam ten kształt.
<laughs> Znasz, a skąd?
Znasz te kształty.
Mam z tym do czynienia. Bo to jest filtr od bubble. Od butelki.
Bingo.
Prawda? Kurde.
No po prostu, Asiu.
Znam ten kształt. Ale trudne rzeczy powybierałaś, muszę powiedzieć.
Rewelacja. Proszę.
Że jak ktoś by nie miał wcześniej tego, to... Ojej. Ojej, to jak jakieś sausages. <laughs> To jak jakieś kiełbaski. To jest za małe. Kurde, jakiś balon z piaskiem w środku. <laughs> Nie, to jest naprawdę trudne. Ja taki podgrzewaczek do rączek, ale to nie jest to na pewno.
Nie, powiem ci, że jesteś daleko.
Daleko?
Mhm, mhm.
No to jest na pewno jakiś piasek, to jest jakiś piasek, to jest folijka.
To nie sausage, to nie balon z No piasek, ale nie do końca. Tak, folika jest.
To pachnie. <laughs> Odświeżacz powietrza. Nie, kurde, nie wiem. No pachnie, mówię wam. I to jest takie napompowane. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest.
Powiedzieć ci? Czy chcesz zobaczyć później?
Tak, poddaję się. Nie, później.
Dobra, to odkładamy.
Bo to będzie większy szok, jak zobaczę.
Okej. Proszę, kolejna rzecz.
Ale to było trudne. A to jest wasze dolce gusto, prawda? Kawa.
I to znowu kazał mi Dominik przygotować, tak Asia tego nie zgadnie.
A, nie będzie wiedział!
A dosłownie piętnaście minut temu rozmawialiśmy o ekspresie.
Tak, a mi Dominik też pomagał. Zobaczymy, czy te rzeczy, co on powiedział. A, Aga nie zgadnie.
Dobra.
To ciekawe.
Asiu, brawo. Nie zgadłaś tylko jednej rzeczy.
Cztery.
Tak.
Cztery na, na pięć. A co to było takiego?
Cztery na pięć.
Ojej.
Pokaż to, to co było.
Co to było?
Asia nie pierze. Nie ma pralki w domu.
A, kapsułki! Faktycznie! Ale w życiu bym na to nie wpadła. No tak, bo ja to taki, wiecie, lamus piorę w zwykłym proszku.
Albo ręcznie.
Tradycyjnym. Ręcznie wychodzę do Lifi. Wiecie, że ja mam na dole Lifi. Wychodzę z tanką. I w Lifi.
Jak kogoś zobaczycie w czapce, to Asia.
Tak, jakbyście widzieli przy Lifi e, piorącą kobietę, preczkę, to ja.
Praczkę.
Tak, faktycznie, kapsułka. Czułam, że to jest coś takiego, ale jakoś mi nie przyszło do głowy.
Ja wpadłam na to wczoraj, mówię, dam Asi kapsułkę, a Dominik mówi, co ty, powącha od razu będzie wiedziała, co to jest.
No właśnie wiedziałam, że to coś pachnie.
I tak wąchasz, wąchasz i tak, no nie, zgadnie, a ty, no pachnie, myślę.
No pachnie, ale nie, nie.
Jednak trudne, prawda, do odgadnięcia.
Tak, trudne, no. Jak ktoś używa tradycyjnego <laughs> proszku, to trudne.
Pierze w lifi.
Bierze w Lifi.
Dobra, teraz moja kolej.
O. Teraz Aga, zobaczymy. Ja muszę powiedzieć, że mi też Dominik pomagał. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jak robiłam z braćmi ten challenge, to wszystko zgadłam. Także Aga, dobrze się przygotowałaś. Nie wiem, czy już, czy nie?
Nie widzisz?
Dobrze, nie widzę. Widzę, widzę tylko ciemność.
No to ja. Bo ja tu przyjechałam i nie przywiozłam aż tylu rzeczy, zapomniałam i Dominik mi pomógł. Więc pierwsza rzecz.
Ja mam spiżarkę, ona jest bogata we wszystko.
To jest szpachelka.
Och, dobrze. Zgadłaś. To nie było trudne.
Mąż, jak, mam, jak planuję zmiany w domu, to mój mąż wtedy ten obraz na inną ścianę, tamten na inną ścianę, także to jest szpachelka.
Tak, szpachelka, dokładnie tak.
Aha.
Dajemy dalej. Co tu mam? Co tu mam? Wyławiam. Na najtrudniejsze na koniec zostawię.
Aż się boję.
Proszę. A czekaj, bo ja muszę najpierw pokazać, co to jest. To jest takie coś. Aha.
Jezu, co to jest?
A?
Giętkie.
<laughs> To za...
Bo zepsujesz!
Ja... Aha, to mogę zepsuć, tak?
Tak.
Aha, to <laughs> tak, taktycznie rozgrywam.
A to nie widać, jak ona dotyka.
To pachnie? Nie, nie pachnie. Mi się to kojarzy, dawniej były takie lizaki smoczki, pamiętacie?
Tak, były tak, ale to nie to. <laughs> Nie, nie znalazłabym tego.
Nie, poddaję się. Nie.
No dobra, to ja ci powiem, że to pachnie. Pomogę ci.
Pachnie?
No.
O, pachnie!
To co to może być? Już zamknęłam.
Asia Kawali!
A Jezu, nawet rozpoznałaś rodzaj!
Tak, bo swojego filmiku pamiętam!
Aż ty spryciaro! Poznała.
Poznałam po swojego filmiku, pamiętam!
A to miało być tylko, miałaś powiedzieć, że to jest próbny perfum, a ty nawet powiedziałaś jaki.
A ja to...
Także Aga, cały punkt. Z lekką podpowiedzią, ale że zaszłaś tak daleko.
A ja zaczęłam tam kręcić, wyginać.
Wyginać to ja mówię, zepsuje mi zaraz, no. Firmowe mam od projektu.
I dziad zepsuje mi to.
A tu będzie zepsute. Dobra, kolejna rzecz. O.
Tanger teaser, kompakt.
Tak, dokładnie. Myślałam, że kurczę, nie będziesz wiedziała, że, jako, że nie jest kompakt. To nie tak. Dobra.
A ja od razu.
Od razu.
Brzdęk.
Dobra, teraz jest trudna rzecz.
Dobra.
A to Dominik przygotował. I pewnie widzom pokazuje i pewnie też nie wiedzą, co to jest. <laughs> Jak, Aga, jak to będziesz wiedziała, to po prostu jesteś moim mistrzem.
Tu się coś nakręca. Tak. Bo ma te takie, nie wiem co, jak to nawet nazwać. A tu się coś przykręca. To jest coś do mebli? Nie do mebli, bo to tylko tak się przykręca. Hmm. Do czegoś to służy.
No do czegoś to służy. No coś to jest, coś to jest.
Tu nakręcamy. Tu przykręcamy. Tak, to ma dziury tam głębiej.
Ja nie wiem właśnie.
Czekaj, włożymy palce małego. No coś tu...
O, da się.
Tak, przechodzi.
Nie, to Aga, ja ci mówię, to nie zgadniesz w życiu.
Nie wiem, to... Nie. To nie jest yy, przy szafie, jak to się nazywa?
Nie, zawias nie.
Zawias właśnie.
Nie, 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 ale blisko, bo też ci chcieliśmy dać zawiasa, ale to nie zawias.
Nie, no nie, nie zgadnę tego, nie ma szans.
Nie, no to dawaj.
Mogę, mogę pokręcić jedynie.
To dawaj, zaraz ci pokażę i wyt- wytłumaczę ci, co to jest. I ostatnia rzecz, którą Aga powinna wiedzieć w sumie, ale kurde, ja jak to mi Dominik pokazał, to nie wiedziałam. Proszę. To nie jest niby trudne, ale kurde trochę trudne.
To jest Barilla makaron.
<laughs> Skąd wiesz? Przecież on jest taki dziwny, poskręcany.
Bo ja go uwielbiam i gotuję go bardzo często.
A, no tak. Perfekcyjna pani domu. Dawaj, ściągaj opaskę.
Makaroniara.
Jesteśmy, jest, jest remis. A ja właśnie takiego nigdy poskręconego dziwnego nie widziałam. Dobra, opaska.
Tak, ściągamy.
Dobra, Aga, jest cztery cztery, ja ci powiem, że to jest
Co to jest?
rozdzielacz do anteny. <laughs>
W życiu bym nie zgadła.
Ja też nie. Sorry, ja też nie. Że nie wiem. Tu się wkłada jedną, a tu dwie. W każdym razie...
Ja bym się bardziej sugerowała zawiasem, tylko mi to tutaj przeszkadzało, no bo zawias wiadomo, musimy przykręcić.
Tak.
Ale skąd te bolce po tych dwóch stronach?
Dominik ci chciał dać zawias do lodówki, ale padło na rozdzielacz do anteny.
Zawias to lodówki.
W każdym razie jest remis.
Biedny kowalik.
Kawa, a ty tak! Uuu, uu, coś tu się rusza, ale poznałaś.
Ja byłam przekonana, że to jest coś, co mi Dominik dał swojego i coś może, wiesz, myślałam, że może jakimś sprzętem swoim się sugerował, więc to sobie myślę, to pogo najwyżej zepsuje.
No właśnie nie, bo właśnie chciałam trochę moich, trochę twoich.
Musiałabym jutro kawali odkupić.
<laughs> Nie no, daj spokój. Takiego pyrtka, daj spokój. Tyle.
Także dziękujemy Wam za wspólnie spędzone kilkanaście minut. Mamy nadzieję, że tak Wam się spodoba. Również zapraszamy na challenge do Asi, bo nagramy za chwileczkę razem kolejny filmik.
Tak.
Zabawny, wesoły. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Także zapraszam.
Serdecznie Was zapraszamy do Asi i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!